Apex Legends to darmowa gra trybu Battle Royale, którą każdy z Was może pobrać i za darmo grać. O co więc chodzi z dwoma pudełkami, które pojawiły się na sklepowych półkach w cenie siedemdziesiąt dziewięć złotych? Postanowiłem to sprawdzić, kupiłem oba i zaraz się przekonamy. Miłego oglądania! Tak wyglądają oba pudełka z bliska, jak widzicie wyglądają jak gra, po prostu. Mamy PEGI szesnaście, mamy P C, mamy to, że jest gra po polsku. Co jest w środku? Ja nie mam pojęcia. Wiadomo, że są tutaj dodatki, czyli skórka do Lifeline w pudełku po Lifeline, skórka do Bloodhound w pudełku od Bloodhound. Ale czy jest może płyta w środku? Rozcinamy folię i zobaczmy, co jest w środku. Mam nadzieję, że jest coś więcej niż tylko kod na te dodatki, ale mam wątpliwości. No nie, płyty nie ma, jak widzicie, jest puste miejsce po płycie, dwie karteczki, na jednej karteczce pu-, kod na dodatki do Lifeline, z drugiej strony grafika Lifeline i to wszystko niestety. Te dwa papierki to jest wszystko, co skrywa za sobą pudełko. Pamiętajcie, cena siedemdziesiąt dziewięć złotych. Zobaczmy, co jest u Bloodhound, ale myślę, że będzie dokładnie to samo, oprócz innej grafiki i jednego kodu. Płyty oczywiście też nie ma. Tak samo dwie karteczki, na jednej kod na dodatki dla Bloodhound, na drugiej instrukcja. To wszystko, to wszystko, co znajdziecie w pudełku. Zobaczmy, może te cyfrowe dodatki wyglądają lepiej. Zobaczmy, co dokładnie w tym kodzie jest. No to jesteśmy już przy komputerze, mój uruchomiony Origin. Za chwilę wpiszemy kod. Jak widzicie, mamy dwa pudełka, Lifeline oraz Bloodhound. Zaczniemy od Lifeline. Wchodzimy do Origin, wykorzystaj kod produktu i będziemy przepisywali kod. Zobaczymy, co w tym kodzie dokładnie będzie. Ja już go wpisuję. trzy P L C R Y E X osiem siedem dwa X H Z pięć H H Z pięć H. Dobra, mam nadzieję, że kod udało się wpisać. Naciskam dalej. Tak jest. Apex Legends edycja Lifeline. To wyskakuje, naciskamy potwierdź. Potwierdzam aktywację. Gratuluję, Apex Legends jest teraz na Twoim koncie. Przejdź do swojej biblioteki gier i rozpocznij pobieranie zawartości. No i jesteśmy w grze, jak widzicie, wita nas piękna informacja o tym, że edycja Lifeline jest aktywowana na naszym koncie. Dziękujemy za zakup Apex Legends edycji Lifeline. Korzystaj z dodatków na wyłączność. Dobra, to zobaczmy teraz, jak to wszystko wygląda. Wchodzę w wyposażenie. Coś tu było nowego, ale w sumie nie wiem do czego. Spojrzę na pudełko, pozwólcie. Mamy do Flatline'a, ale czemu się nie podświetlił, to nie wiem. Zobaczmy karabiny szturmowe, Flatline. Wybraniec pokonanych. To jest ta skórka. To jest ta skórka do Flatline'a. Jest przepiękna. To muszę wam przyznać, że skórka naprawdę wygląda elegancko. Jest piękna, jest naprawdę piękna. Kolejną rzeczą oczywiście jest skórka dla Lifeline, także wejdźmy w legendy. Legendy Lifeline i zobaczmy tą nową skórkę Anioł Stróż. Tak wygląda ta skórka.
Bardzo taka elficka, trochę jak World of Warcraft, ale ta tarcza na plecach, to wszystko wygląda naprawdę elegancko. Myślę, że wielu z was w tym momencie mi zazdrości tej skórki. Ja sam sobie jej zazdroszczę i coś czuję, że będę teraz częściej grał Lifeline, bo wygląda to naprawdę prze, przepięknie. Do tego jeszcze mamy sztandar, skrzydlaty stróż, no bardzo to pasuje, także też ją aktywuję. Do tego mamy jeszcze ym, odznakę. Zobaczmy tą odznakę, zobaczmy tą odznakę, gdzie ona jest, gdzie ona jest. Jest tutaj, jest odznaka. Też wygląda bardzo fajnie, cały ten komplet super pasuje. No i do tego dostaliśmy tysiąc monet Apex. tysiąc monet Apex, już wam pokazuję, jak to wygląda. tysiąc monet Apex normalnie kosztuje czterdzieści złotych, także z ceny siedemdziesięciu dziewięciu złotych mamy skórkę do Lifeline, skórkę do Flatline'a, sztandar dla Lifeline, odznakę dla Lifeline oraz tysiąc, tysiąc złotych monet. Także podliczając monety wychodzi trzydzieści dziewięć złotych za tą skórki, za, za te wszystkie skórki. Uważam, że to jest naprawdę super cena za tak piękną skórkę, patrząc na to, że normalnie skórki kosztują po osiemdziesiąt złotych w Apexie. Zobaczmy jeszcze, co jest w tym drugim zestawie, czyli zestawie dla Bloodhound. Dobrze, to teraz wpisujemy kodzik na zestaw od Bloodhound, bardzo ładny, czerwony. Również tutaj będziemy mieli skórkę, sztandar, broń dla Prowlera, skórkę dla Prowlera, odznakę oraz kolejne tysiąc złotych monet. Ja już wpisuję kod i zaraz zobaczymy, jak to wygląda w samej grze. Także raz, dwa, mam nadzieję, że tym razem również się nie pomylę. Wykorzystaj kod i wpisujemy. D R C sześć sześć M W dwa R U E V C V R P. Potwierdź. Jest. Apex Legends Bloodhound Bundle. Coś tu zupełnie inaczej wygląda. Name, display name placeholder text. Coś się im zepsuło. Z Lifeline było dobrze, z Bloodhoundem widzicie jak jest, ale potwierdzam, mam nadzieję, że w samej grze wszystko będzie dobrze działać. Po uruchomieniu gry, tak samo jak w przypadku Lifeline, wita nas piękny ekran powitalny. Dziękujemy za zakup Apex Legends edycja Bloodhound. Korzystaj z dodatków na wyłączność. Także już je oglądamy, ale tak jak mówiłem, tysiąc złotych monet, skórka do Prowlera, skórka oczywiście do Bloodhound, sztandar oraz e, odznaka. Już to wam wszystko pokazuję, bo wygląda to również bardzo, bardzo dobrze. Ja Prowlerem dużo grałem, ostatnio mało gram Prowlerem, bo on trochę się słabszy zrobił. Zobaczcie, jak wygląda ta skórka do Prowlera. Wygląda bardzo diabolicznie i wygląda bardzo ładnie. No to to trzeba, to trzeba przyznać. Naprawdę śliczna skórka. Ona jest podobną skórką do, do tej, do Mroczny Świat, ale w innym malowaniu i wygląda dużo ładniej. Tu jest trochę szkoda, bo mogli się bardziej postarać, żeby to nie był tylko rekolor, a to jest rekolor Mrocznego Światu. Mogli dać tą skórkę, no tak, tutaj Po moim początkowym zachwycie rzeczywiście muszę to przyznać, że to jest rekolor, a do tego ta skórka bardzo dużo zasłania, jak się nią gra, także no ja, mi się też Mroczny Świat podobał, ale tą skórką nie gram, bo ona bardzo dużo zasłania. Wybuch Gniewu wygląda pięknie, szkoda, że to jest tylko rekolor. Zobaczmy skórkę dla Bloodhound, no bo to jest tutaj creme de la creme tego zestawu. Zastraszacz. No i powiem wam, że wygląda cudownie, cudownie. To już nie jest rekolor, to wygląda pięknie, to jest nowa skórka, wygląda bardzo fajnie. Fajna maska, fajne rogi na tej masce, czerwono-czarny kolor, no wygląda to elegancko i rzeczywiście może przestraszyć, także nazwa Zastraszacz tutaj jest jak najbardziej na miejscu. Został nam jeszcze sztandar, o wyszedłem, został nam jeszcze sztandar i odznaka. Zobaczmy, jak wygląda sztandar, yy, czy ramka sztandaru. Bardzo fajnie, Psotnik się nazywa, no i jest z takimi diabełkami, pasuje oczywiście do tego skinu i do całej reszty. No i jeszcze zostaje nam odznaka, odznaka za zakup, też jest fajna i też pasuje. Także tak, to jest wszystko w zestawach. Pamiętajcie, siedemdziesiąt dziewięć złotych jedno pudełko kosztuje. Można sobie postawić na półce. Szkoda, że nie ma płyty. Ja wiem, że tą grę się ściąga z internetu, ale czy nie fajnie byłoby mieć Apex... Oj, nie w tą stronę. Czy nie fajnie byłoby mieć Apex Legends na płycie? No fajnie by było. Mogli to dorzucić na płycie wersję do ściągnięcia, a tak mamy tylko dwa papierki w środku z dwoma kodami, no ale na półkę jak najbardziej dla kolekcjonerów się nadaje. No i myślę, że cena też nie jest najgorsza, bo tak jak mówię, same skiny w grze normalnie kosztują około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu złotych. Tutaj za osiemdziesiąt złotych macie tysiąc monet, skórkę, skórkę do broni, sztandar, odznakę, więc no jakby cenowo porównywalnie do tego, co normalnie jest w sklepie, to się opłaca. No a do tego mamy fizyczną pamiątkę po Apex Legends. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, co wy o tym myślicie, czy zamierzacie kupić oba, czy zamierzacie kupić jeden zestaw, a może uważacie, że to jest zdzierstwo. Dajcie koniecznie znać w komentarzu. Mam nadzieję, że wam się podobało, mam nadzieję, że czegoś nowego się dowiedzieliście i zostawicie łapkę w górę. Dzięki i do zobaczenia następnym razem. Cześć!